Dzień dobry, witam Państwa. Na rynku walutowym utrzymują się dziś nastroje z dnia wczorajszego. Oznacza to, że kurs głównej pary walutowej nadal przesuwa się w trendzie bocznym w przedziale 1,4460-1,45. Natomiast obecnie znajdujemy się bliżej górnej granicy tego przedziału, ponieważ kurs wynosi 1,4495. Natomiast na parach złotowych po wczorajszym nieudanym wybiciu w górę dziś rano obserwujemy umocnienie złotego, dzięki czemu kurs euro-PLN znalazł się na poziomie 4,0570, a kurs USD-PLN na poziomie 2,7980. Na dzisiejszą sesję zaplanowano jedynie jedną publikację makro. Pojawi się ona o godzinie 20 czasu polskiego i będzie to raport Beżowa Księga. Raport ten przedstawia opis aktualnej sytuacji gospodarczej w Stanach Zjednoczonych. Poprzednio w raporcie znalazły się z jednej strony stwierdzenia wskazujące, że w niektórych częściach gospodarki amerykańskiej widać ciągłą poprawę sytuacji, a w niektórych sytuacja ta niestety nie ulega zbytniej zmianie. Dlatego spora część inwestorów będzie z zaciekawieniem oczekiwała na dzisiejszy raport, aby dowiedzieć się, jak obecnie amerykański bank centralny widzi sytuację gospodarczą w Stanach Zjednoczonych. Dziękuję Państwu, życzę miłego dnia, do widzenia.